Paznokietek i...
Piotrek Zabijaką.
Napicie ziomal. Jeżdżę na peron jak towar na rejon. Pionki się dzielą się kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy. Może się skończyć aferą. Uff, pał, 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 brr. Szybko w ryj, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem. Na Wisłostradę, jadę Jaguarem, na całej pizie przed radarem. Nie lubią mnie typy, kochają fanki. Nie biorę oryginał, pierdolę plastik. Wisiory na karki, złote zegarki, dresowy styl na systemie Nike. Pu, pu, miejska dżungla, ej. Pies zawija kumpla, ej. Na smyczy mam kundla, ej. Kieszeni gotówka, ej. Ej, miejska dżungla, pies zawija kumpla, na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka, ej, ej.
Na wody, bratku, plecy. Jeju, jaki słodziak.
Robię dwutakt, po strzałach spada łuska, zemsta i zabójstwa, repi...
<laughs> Jebana kurwa sława. Siema kurwo! Traf, traf, traf. Jezu, Jezu, ale stres, ale stres, jedynka, nie. Jezu, niemożliwe.
Powiem.
Jadę pod shisha bar, dwóch typów tu problem ma. Podchodzę do nich sam, wystraszeni są goryla. U, u, gleba, gleba, łapaję bochen chleba. U, u, pseudo kozaki, dla nich serca już nie mam. Nie ma, że boli, stawaj do walki, łamane ręce, obite czaszki, brędne. Ej, ja, ja tylko myślałem, że nie mam krew, ubite pięści, lecz wychodzę z twarzą, zawsze mnie obcinają. Ej, kręcę na stres, buch, Angola, Angola, czarnuch.
Czarnuch, pół! Miejska dżungla, ej! Pies zawija kumpla, ej! Na smyczy mam kundla, ej!
Ej, na smyczy mam kundla.
Kieszeni gotówka, ej, ej.
Ej. Wyjebać tę mokre kuskę, co najpala.